Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction. Jesteśmy na krwawych wzgórzach. E, właśnie wyruszyliśmy z kontrofensywą. Naszym zadaniem Scale jest przełamać oblężenie, to po pierwsze, a po drugie pobiegać trochę, żeby się rozgrzać, bo cholernie tu zimno. Dobra, idziemy Kyle tutaj. Jak na razie radzimy sobie świetnie. Nie ma Acadwach większych. O, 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 patrzcie jak to robię. O, pięknie. Sama przyjemność tak rozważa gości. O, beczułki, olejowa mikstura nie chcemy. A co to jest? Trumna. Kayla, nie zabawiaj się tam. Nic nie ma w, w trumnie. Tu znaleźli piękne miejsce na trumny. Dobra, idziemy tutaj teraz. Tu już widzę, byliśmy. Dzień dobry. Kolejni panowie sobie wiszą. Raz, dwa, trzy. Ach, się ich pięknie ładuje. Co tak jęczysz, Kayla? Aha, bo oni mają to. Dawaj. O, jest tam. Dawaj. Roz... Pierwszą katapultę rozwalimy. Ach, kurczę, nie mogę jej trafić, muszę z rozpędu. No właśnie. Pierwszą katapultę mamy z głowy. O, poszło łatwo. Idziemy dalej, Kayla. Ładuj w nich. O! Kurczę, udało mi się przeżyć. Jak on to zrobił, nie wiem. Pieniążki, uciekamy stąd na razie. Idziemy tędy. Ło, jakie drzewo, jak w Władcach Pierścieni. Aż, kurczę, prosto we mnie trafiło. Dobra, zabolało. Idziemy dalej. O, dzień dobry. Kolejna katapulta. O kurczę, przeżył. Ładuj, Kayla, ładuj. Ja zwrócę ich na siebie ich uwagę. Aż nawet nie zdążyłem. Wiesz co, Kayla? Kapliczka klejnotów dawać. Na odkruszony ametyst. Zdechaj, dziadu. Okej, idziemy dalej. Dobra. Chodź, Kayla. Przeskoczysz przez to? Pewnie nie. Dobra, to musisz skakać, bo masz łuk. Bojowy młot. Halo? No i proszę, Kayla znalazła sposób na rozgrzanie się. O, zaraz się ciepło pewnie zrobi. Co to jest ten bojowy młot? Chciałbym to sprawdzić. No, fajna rzecz, ale nie będę jej brał. Po co? Tędy idziemy, Kayla, chodź. Nie szalej tam. Aż skurczybyk trafił mnie. Bardzo mi się to nie podoba. Szczękowy kaptur dla barbarzyńcy. O, trawżesz go. Dobra, Kayla, ty się tam nimi zajmiesz. Spodziewam się. O, jeszcze kurczę, tutaj zostawiłem jednego. Aj, o, aż mu bełty wyskoczyły z wrażenia. Dobra, zbroja łuskowa.
Tędy teraz tutaj, o, znowu przepaście. Trzeba uważać, Kayla, żeby nie spaść. Co nam tam klejnocik wypadł. Świetnie. Stać! Mhm. Proszę, jakie krzaczki. Eee, są takie jagody bardzo specyficzne, dzięki którym jak się zrobi z nich napój, to można tak bardzo wysoko skakać i w ogóle się ponadnaturalne moce dostaje. Jak ktoś mi powie, jak się nazywa, jak się nazywają te jagody, to dam mu losa do mojej amigowej skrzyneczki. Ładuj w nich, Kayla. Zdaj. Okej, kolejna mikstura leczenia. Okej, obejdziemy sobie. Chodź, Kayla, tutaj do tych okopów. Tutaj sobie przepatrzymy wszystko. Kolejna katapulta. Zaraz się tam do niej dostaniemy. Zdaj. Kurczę, znowu sparował. O, ale ich ładuję. Aż, pięknie. Zjechać. Kafar. Kafar, dobra rzecz. Oho, znowu zaczyna śnieg padać, Kayla. O, dobra, przeziębienie murowane. Przynajmniej przeziębienie. Tu chyba byliśmy, byliśmy. Dobra, idziemy do góry w takim razie dalej. O, teraz tu jest coś? Nie ma tutaj nic. Mnóstwo kolcy. No nieźle to ci barbarzyńcy sobie za... O, zdychaj, stary. Dziękuję się należy. No chyba mamy w dupie, za przeproszeniem. A co to jest w ogóle? O, co? Pff, no kurczę, no niezłe. Dobra, identyfikacja. Co to za klejnot? Szansa na zdobycie magicznych przedmiotów pięć procent. O, może swoje będzie kosztować. O, ci pomagam, stary! Kurczę. Szarża jest tylko dobra z rozpędu. Zdychać. O, mamy tutaj studnię, to zaraz się napijemy. Zdychać. Dobra. Pij, Kayla. Nie jest tak źle, skoro woda jeszcze nie zamarzła. Nie jest tak zimno. Chyba że to znowu jakaś magiczna woda. Ym, dobra, idziemy dalej. Tędy. O, kurczę, uniknął. Zdychaj. Szeroki topór z miejscami na klejnot. Sporo tutaj rzeczy z miejscami na klejnot wyskakuje. Więc jest w końcu szansa, Kayla, że znajdziemy jakiś fajny przedmiot dla ciebie, jakiś łuk. Albo dla Acadwacha. Jakieś fajne berło w końcu. Kurczę, kolejna katapulta. Nie no, musimy ją załatwić. Zdychać. No właśnie, Kayla, znowu mi nie pozwoliłaś dolecieć nawet. Gdzie te eliksiry w ogóle zbieram? Tutaj sobie zbieram. Bo ja tak na dobrą sprawę na razie ani jednego nawet... Już ci pomagam, stary! Ani jednego nawet nie użyłem.
Zdychaj. Okuta kula dobrej jakości. Ło, patrzcie, jaki fajny wóz. Takim wózeczkiem to rozumiem sobie jechać. To się wchodzi pewnie. Uspokójcie się tam, bo na razie podziwiam wóz. Dobra, już ci pomagam. Przecinający łuk. O, Kejla. Kurde. Eee, już patrzymy, co to za łuk. sześć dziewiętnaście. No to już z tych lepszych, ale na razie mały. Takiego killa ci nie będziemy dawać, bo jest gorszy od twojego. Coś tu jest? Lub ktoś tu jest? Ale mi zacina śniegiem po oczach. No są, oczywiście, że są. Ładuj, Kejla. Nie tu, tylko tu. O, to, tym razem mi się udało rozwalić tą wstrętną katapultę. Drewniana skrzyneczka. Podwójny topór. Zajączku, uciekaj! W taką pogodę biegać, dajże spokój. Dobra. Co my tu mamy? Puste, niestety. Idziemy dalej. Przebijamy się dalej. Kolejne krzaczki z jagodami. Nie powiem jakimi. I znowu wóz. Uff, nie mogę tu przejść. Musimy naokoło. Tędy, Kejla. No, oczywiście ona nie przejdzie. Oho, jakieś obozowisko. Wygląda na orcze. I wielki ogień. Dzień dobry. Można się ogrzać, można się przyłączyć. Znam parę kawałków starego, dobrego małżeństwa. Przydam się. O, widzę, że nikogo nie ma. Pustki. Dobra. E, idziemy do góry w takim razie. Ach, kurczę, nie udało mi się. Zdechaj. Daj. Zdechaj. Okej. Okay. Tutaj wskoczymy. Kolejna skrzyneczka. A to jest w ogóle jakieś wąskie przejście chyba. No tak. Do góry. O, zdychaj. O kurczę, jakieś... Zdychaj. O, o kurczę, coś fajnego mi dropło. Kolczasta tarcza. O, nie wiem, czy takie fajne. Zdychaj, że nie przeszkadzaj. Popatrzcie, no nie dadzą mi sobie popatrzeć. Dobra, teraz Acadwax to już raczej narzekać na niską temperaturę nie mogą, bo wszędzie eksplodują i wybuch, wybuchają jakieś ogniste kule koło nich. E, dobra, co my tu mamy? Ognista tarcza, już ją sprawdzamy. Co to jest fajnego? O, jak to fajnie wygląda. Kolczasta tarcza. Obrona trzydzieści. Poprawiona obrona, odporność na zimno plus dwanaście. No to się przyda. Odporność na błyskawice dwanaście, odporność na ogień trzydzieści pięć procent, odporność na trucizny. Świetna jest ta tarcza. A ile ma moja obrona? Obrony? siedemnaście. Dodaję do many, odporności są pewnie, że zmieniamy, no ba. Patrzmy, jak to się przełoży na statystyki. Patrzcie, jak mi od razu odporności podskoczy. No, odporność na ogień siedemdziesiąt trzy procent to już jest całkiem przyzwoicie. No i do tego jeszcze... Cholera, Kejla. Co ty tam znowu robisz? Najlepszego.
Człowiek się tu nawet nie może skoncentrować. Eee, dobra, to weźmiemy. Tamten klejnot olejemy na razie. Eliksirów nie bierzemy, bo nie potrzebujemy.
Nie mogę nieść nic więcej.
Nie chcę, żebyś coś nosił. Ściągniemy tutaj pana, żeby było wygodniej na ziemi. Ogrzejmy się przy... O, kurczę, chciałem się ogrzać przy ognisku. Patrzcie, jak ja fajnie wyglądam z tą tarczą, ale nie, ja na razie będę walczył swoim mieczem świetlistym, ponieważ to jest wyjątkowy paladyn. Ktoś mi tam zarzucił, że co to za paladyn, który nie ma tarczy. Stary, czasy się zmieniają, idziemy z postępem. Teraz, jak widzisz, paladyni biegają ze świetlistymi mieczami, a już niedługo będą posiadali ogromną moc, dzięki której będą potrafili przynosić przedmioty siłą umysłu. Dobra, mm, idziemy dalej. Aj, kurczę. Trzeba przyznać, że dość nagolennicę. Proszę mi pokazać. To jest najwyższa pora, żeby pozmieniać sobie w końcu przedmioty. Co mi to? Odporność na ogień jedenaście, gorsze są. Nie bierzemy tego dziadostwa. Dobra, idziemy sobie dalej. Kosa nam jakaś wypadła. O, coś tam się dzieje. No, niedobrego. A tak, Kejla. Skurczybyk jeszcze przeżył. Tu gdzieś jest chyba bosior. Tak mi się wydaje. Nie, nie ma. Nic ciekawego tak na dobrą sprawę nie ma. Eee, idziemy jeszcze tutaj do góry. Tymi się zajmiemy. Oprawca śmierci. Zdychaj, oprawco. Duży talizman. Pewnie, że go sprawdzamy. Co to jest najlepszego? Plus sześć do życia. Do widzenia. Nic fajnego. Już tych talizmanków takich byle jakich nie będę zbierał, bo po co mi to? O, jest! Jeden z moich kompanów zbroja łuskowa dobrej jakości.
Jestem przeciążony.
Patrzcie, jak, ale go ładują. Już ci idę, stary, pomóc. No i do widzenia. O, pięknie. Ale salwę wypuściłem. No, Kayla się tam zajęła, już widzę. Jechać. Skutecznie katapultą.
Jestem przeciążony.
Szmaragd. Nie, no szmaragd musisz podnieść. Pokaż mi ten szmaragd. No, to jest fajne. E, dobra, to tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo. Jeszcze przy okazji pójdziemy sobie szybko do, do Horogar. Dobra, na razie trzymajcie się, cześć.